GF13-017NJII God Gundam Neo Japan Mobile Fighter. Jest to model z roku 2010, wydany jako 110 model z linii regularnej High Grade Universal Century spod serii Future Century w skali od 1 do 144. Tak wygląda na okładce instrukcji pomalowany, spanelowany i tym podobne przez profesjonalistę. A tak wygląda wykonany, spanelowany i niestety póki co ponaklejany przeze mnie. Niestety, ponieważ te czarne naklejki, od razu zacznę od wad, trzymają się naprawdę niezbyt specjalnie dobrze i lubią się odklejać. Dlatego w zasadzie pewnie po tej recenzji poodklejam je i zastąpię je dobrze znanym, starym, dobrym markerem. No ale póki co przemęczę się te paręnaście minut tego mojego gadania na temat tego modelu, bo jest naprawdę o czym mówić. God Gundam, będący następcą Shining Gundama, jest głównym Gundamem w serii G Gundam, pilotowany przez Domona Kasshu. W wersji anglojęzycznej, amerykańskiej jego imię zostało zmienione na Burning Gundam, a Shining Gundam został Shining Gundamem, przebudowany został w Rising Gundama, mojego ulubionego Gundama z całego G Gundama. Niestety póki co doczekaliśmy się tylko dwóch przedpotopowych modeli. Główny rywal God Gundama, czyli Devil Gundam, został przemalowany na chyba bodajże Dark Gundama. Dlaczego? No pewnie, żeby nie odwoływać się do Boga i do diabła w kreskówce dla dzieci, ponieważ G Gundam jest jedyną serią z multiversum Gundama, która należy do gatunku Super Robots. G Gundam, należy na niego spojrzeć trochę inaczej niż ja na inne Gundamy, znaczy inaczej. Z tego powodu, dlatego, że jego głównym, można powiedzieć, gimmickiem jest jego pozowalność, bo jest ona naprawdę ogromna. Zatem od razu przepraszam, bo najprawdopodobniej nie zdołam tutaj nawet w najmniejszym stopniu pokazać jego pozowalności. No cóż, będę się jakoś tutaj coś starał pokazać. Oczywiście jako model podsidowski posiada gniazdo na taką standardową podstawkę pod high grade'y. Powinienem ją nawet użyć, żeby pokazać pozowalność, no ale nie mam jej tutaj gdzieś tutaj w pobliżu. Jak mówiłem w mojej recenzji Pallas Ateny, narzekałem tam, że jest mało manipulatorów. W wypadku God Gundama mamy wręcz przesyt manipulatorów, bo mamy ich 5 par, z czego jedna jest z dodatkowego zestawu, o czym później też powiem, bo to jest też w pewien sposób gimmick God Gundama. God Gundam ma też swój super mode. Podnosimy tutaj ten element i wymieniamy mu manipulatory na burningowe. Są dwa do obu rąk. Oczywiście mamy zaciśnięte z elementem dla Beam Saberów. To jest ta dodatkowa para, o której niedługo powiem. I do póz karate, o czym pewnie zaraz pokażę. Ale pierw pokażę coś, z czym byłem naprawdę zaskoczony, gdy składałem ten model. Nie spodziewałem się tego, nie pamiętałem w ogóle, żeby było to pokazane w anime, ale okazało się, że ma. A co ma? Core Fightera. Core Fighter, tak można powiedzieć, mocno nawiązujący do Crossbone Gundama, czyli w ten sposób wlatujący w God Gundama. No cóż, anime widziałem dawno, więc miałem prawo o tym zapomnieć. Zatem wyciągnijmy go i zobaczmy, jak on wygląda. No, prezentuje się całkiem fajnie, jak na skalę 1:144. Możemy te skrzydła oczywiście również rozstawiać i oto Core Fighter. Co tu dużo kryć, po prostu zwykły samolot. Zatem niech Domon znów dosiądzie swojego Gundama. I go tutaj jakoś wypozujmy, czyli to, co lubią wszyscy. Może w jego ręce karate. Zaraz, zaraz, zaraz. Która to jest dłoń? To jest ta dłoń tutaj. I mamy tą tu. Jak mówię, niestety nie jestem za bardzo kreatywny, jeśli chodzi o ustawianie modeli w jakichś pozach ciekawych, tym bardziej, że to są pozy karate, a z karate to naprawdę miałem niewiele w życiu do czynienia, za wyjątkiem filmów typu Karate Kid i tak dalej i tym podobne, no ale coś tu spróbuję z niego wyciągnąć. Niestety stoi on na dosyć miękkim podłożu, zatem część jego część nieco, ale może coś tutaj, o właśnie mi się naklejka jedna odkleiła, o czym mówiłem. O.
Pewnie RX-78-2 nie byłby w stanie wykonać takiej pozy. Zamieńmy mu, transformujmy go w Super Mode'a. Czyli rozkładamy te skrzydła, otwieramy i wymieniamy na elementy burningowe. Czyli to pójdzie tutaj i ta dłoń pójdzie tutaj. Niestety największą wadą z tych wszystkich gimmicków i czymś, co do tej pory średnio było spotykane, czyli w pewien sposób kompatybilność z innymi modelami, to God Gundam nie jest kompatybilny z Funisukim, a naprawdę wielka szkoda, bo były sceny w anime, gdzie Domon dosiadał Funisukiego, ale o Funisukim pojawiamy sobie w następnej recenzji. Tak jest, zamierzam się rozprawić ze swoimi high grade'ami z God Gundama w zasadzie za jednym zamachem. Więc tak oto się prezentuje God Gundam w wersji Burning. Jak mówiłem, niestety nie jestem w stanie z niego jakoś dużo wycisnąć. Oczywiście mamy manipulatory do mieczy. Nie wiem, czy je zastosuję, może w drugiej części przy porównywaniu, ale pierw, jak wiemy, taką najsłynniejszym modelem z High Grade Universal Century, z podlinii Future Century, jest Noble Gundam, czyli wiecie, Gundam Czarodziejka z Księżyca. I do niej dołączone zostały dwa manipulatory do God Gundama. Oj, upadła i przestraszyła przy okazji. O, tu są tutaj te dwa manipulatory, dzięki któremu God Gundam może ją tak trzymać w ramionach. O, tutaj powinno pojawić się zdjęcie, jak to wygląda. Nie zamierzam się z tym tutaj bawić. Zatem za chwilę wracamy do porównywania i może zastosuję miecze świetlne w jego wypadku. Jak widać, jest już przygotowany do bycia porównywanym. Tutaj wyposażyłem go właśnie w miecz świetlny. Zachęca przeciwnika do podejścia. Wiecie, taki typu znany filmów karate. Tylko niech stanie. O, typu hu hu hu. Dobra, koniec takiego ględzenia. Cobra Commander. Żeby mu się karabin wykrzywił. Deluxe RC z serii Prime. Jest nieco od G Gundama wyższa. Oczywiście Slug G2.
No i Master Grade RX 78.2. Zdecydowanie większy. No i z high grade'ów, tym razem nie będzie to Zaku 2 F2, tylko jego rywal Master Gundam. Prawie się bym pomylił. No i oczywiście już pokazywana tutaj Noble Gundam z Neo Szwecji. Master Gundam jest z Neo Hongkongu. O nim powiemy sobie, jak już wspominałem, następnym razem. Naprawdę muszę przyznać, God Gundam ma świetny Beam Saber. Jest on naprawdę masywny, ale przy tym naprawdę fajnie się z całością komponuje. Doskonale, doskonale do tego wszystkiego po prostu pasuje. Dodatkowo bardzo fajny design, mimo że on jest taki klasyczny, ale ma to takie, nie wiem, jakby to powiedzieć, karatekowe zacięcie. Naprawdę prezentuje się wręcz kapitalnie. Ma niezwykle, niesamowitą pozowalność, o czym mówiłem. To jest główny gimmick tego modelu. A jeszcze jak mamy do tego tą standardową podstawkę, no to naprawdę możemy z nim czynić cuda. No ale niestety ma też on wady, a w zasadzie jedną wadę tak naprawdę, oczywiście oprócz masy manipulatorów, no ale to jest po prostu uroda z serii High Grade. To oczywiście te nieszczęsne naklejki, które no, odklejają mi się teraz, jak tak patrzę, wręcz non-stop. Zatem jak już go kupujemy, to radzę dopłacić te 150 jenów z czarnym Gundam markerem albo z naprawdę zwykłym panel linerem i po prostu olać te naklejki i pomalować je na czarno, bo efekt uzyskamy dużo lepszy, a przy tym nie będzie tego trzeba poprawiać co chwilę. Zatem ja pewnie zaraz usiądę i będę tutaj malował przez resztę dnia. Zatem dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia następnym razem. Razem, gdzie zobaczymy Master Gundama z konikiem.
輝いてきて Byston を覗けます。